Siemaneczko i zapraszam na kolejny test. Dziś sobie wrócimy do testów diabełków. Ostatni raz diabełki przetestowałem 5 miesięcy temu, także można powiedzieć wielki powrót, tak? A tym samym witam wszystkich już w 2024 roku. No i tak właśnie, dzisiaj najbardziej niebezpieczna klasa pirotechniki, czyli oczywiście diabełki. Będą to diabełeczki Dum Bum, Snap Bangers, Bouchaci Kulicki od Klaska. Tak się prezentuje to opakowanie. Dla tych, co nie wiedzą, diabełki zimne ognie również testuję. Jestem tego zdania, że każdy rodzaj pirotechniki trzeba przetestować. Tak się prezentują boki tego opakowania. Tutaj ich nazwa BK2V1. Co tutaj jeszcze mamy? Czech Republic. Instrukcji w języku polskim tutaj nie znajdziemy. Ale tak, NEC na 20 sztuk, bo w tym opakowaniu właśnie znajduje się 20 sztuk diabełków, to 0,03 gram na 20 sztuk. Certyfikat także się tutaj znajduje. Jeżeli chodzi o tył opakowania, to tak. Minimalna granica wiekowa to 15 lat tutaj. Numer partii to 2301, rok wyrobu 2023. Najlepiej zużyć przed końcem 31.12.2033 rok. No i składowanie od minus 5 do 40 stopni Celsjusza i maksymalna wilgotność to 80%. Tak to właśnie się prezentuje. Teraz myślę, że od razu przechodzimy do otwarcia opakowania. A i zanim to oczywiście będą dwa testy, czyli najpierw pojedyncza sztuka, a później 19 sztuk naraz. Tak się to właśnie prezentuje. No i tak, najpierw sprawdzimy, czy tutaj są zgniecione sztuki. No i niestety są, także już będzie mniej sztuk do testu. No tu jest już zgnieciona. Także, no ale podejrzewam, że to wina, nie wiem, na przykład kuriera, który mógł, nie wiem, paczkę gdzieś przygnieść, no i po prostu się zgniotło, albo już takie po prostu były, tak, no. Różnie to może być z diabełkami, tak, wiecie, że to nie jest trwałe. No, na razie widzę tylko, że ta jedna sztuka jest zgnieciona, także nie jest najgorzej. Teraz krótkie cięcie i zaraz przechodzimy do omówienia pojedynczej sztuki. No i niestety po przyjrzeniu się dokładnym, 3 sztuki są niestety zgniecione, także mamy 17 sztuk, no i jedna sztuka będzie testowana i później 16 sztuk naraz. A tak się prezentują właśnie nasze diabełeczki. Wziąłem dwie sztuki, ale nie wiem, czy to dobry, dobry pomysł. A, chyba wezmę jedną po prostu i wam to lepiej pokażę w ten sposób. Tak, są one oczywiście wszystkie w kolorze czarnym. No i są one właśnie takich większych rozmiarów niż te tradycyjne diabełki, czy tam duszki, diabełki FX, wiecie, one są wszystkie mniejsze, no te są takie duże, tak? Ale jeżeli chodzi o huk, to myślę, że to będzie to samo. No zobaczymy zresztą. Widać takich solidniejszych rozmiarów diabeł. Chociaż testowałem też te diabełki Mega XXL, no i one chyba też były właśnie podobnych rozmiarów.
Tak to właśnie wygląda jeszcze raz. No nie ma zbytnio o czym mówić, tak? Także to by było na tyle zamówienia i przechodzimy już do testów.